Hej, witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku przedstawię wam 6 wskazówek dla początkujących, o których większość z was już dawno słyszała, opartych na moich najczęstszych błędach popełnianych w lidze, w moim świetle rozumienia. Po filmiku zapraszam was też do zapoznania się z opisem. A teraz nie przeciągając, zapraszam do oglądania. Wardy i minimapa. Jeśli poświęcimy chociaż trochę koncentracji na te dwie podstawowe rzeczy, nasza gra stanie się lepsza, a przede wszystkim przyjemniejsza, ponieważ zyskamy większą kontrolę nad przeciwnikiem. Każdy z nas wie, jak stawia się wardy. W sieci jest mnóstwo tutoriali, które pokazują nam strategiczne miejsca, gdzie najlepiej postawić warda. Ale ile razy po postawieniu warda zapominaliśmy o nim, bo nasze skupienie koncentruje się zupełnie na czymś innym. Najczęściej na czacie, na którym toczy się walka między naszymi sojusznikami, lub chęć zabicia przeciwnika na linii jest tak duża, że wpychamy się pod sam turet, aby to zrobić, zapominając przy tym o przeciwnym junglerze, który zazwyczaj wchodzi nam na plecy i nas zabija. Każda setna sekundy poświęcona na zerknięcie na minimapę może uratować nam życie, a każdy nieudany gank przeciwnika na nas daje nam przewagę, ponieważ traci on cennego expa, farmę i czas, który mógł poświęcić na coś innego. W późniejszym etapie gry, gdy przeciwnicy zrobią barona, a niestety nie było tam żadnego warda lub zaskoczą nas gdzieś w dżungli i tą decydującą walką wygrają grę, szukamy winnego. Wina najczęściej pada na supporta, ponieważ według wielu z nas jego zadaniem jest stawienie wardów i kontrola mapy. Ale czy nie każdy z nas może stawiać wardy? Przestańmy obwiniać innych za błędy, które sami popełniamy, a gra stanie się na pewno przyjemniejsza. Podsumowując, wardy i minimapa to podstawowe rzeczy, które musisz kontrolować. Jeśli poświęcisz na to czas i to opanujesz, zobaczysz, że twoja gra stanie się lepsza i łatwiejsza. Wiedząc i widząc więcej, możesz łatwiej zaskoczyć przeciwnika i bez obaw poruszać się po mapie. Najpierw farma, później walcz. Najczęściej po porażce cała nasza koncentracja jest skupiona nie na tym, aby mieć więcej farmy, ale na tym, aby jak najszybciej zabić przeciwnika na linii, co zazwyczaj kończy się fatalnie. Popełniamy dziecinne błędy, które tylko przeważają szale porażki. Pamiętaj, żeby starać się bardziej niż w poprzednim meczu, a gdy zacznie się mecz, liczy się to, co jest w danym momencie. Nie rozmyślaj o porażkach, tylko koncentruj się na danej chwili, bo każda kolejna sekunda to już historia. Dlatego w początkowej fazie skup się na farmie, kontroli mapy i swojej alei. Większa farma na początku pozwoli Ci po pierwszym powrocie na bazie kupić itemy, które zaskoczą przeciwnika i zwiększą Twoją szansę na wygraną. Uwierz mi, że jeśli będziesz miał większą farmę, patrząc na statystyki, już poczujesz komfort psychiczny i mentalną przewagę nad przeciwnikiem. Zabicie go stanie się wtedy tylko kwestią czasu, nie będzie ono zależało od szczęścia, tylko od itemów, które posiadasz. A gdy opanujesz już lasthitowanie swoich wszystkich minionów, możesz starać się uniemożliwić wykonywanie tej czynności swojemu przeciwnikowi w alei, przez obijanie go i odpychanie od farmy.
Turety, dragony, barony. Każdy turet zbliża nas do wygranej. Każdy dragon i baron podnosi morale naszej drużyny i daje nam przewagę mechaniczną i psychiczną. Więc warto o nich pamiętać i ich pilnować. Pamiętaj, że League of Legends to gra zespołowa. Indywidualne umiejętności to połowa sukcesu. Drugą musisz osiągnąć poprzez współpracę z osobami, z którymi aktualnie grasz. Staraj się kontrolować potwory w dżungli i dawać wcześniej znać swojej drużynie o ich odrodzeniu, tak żeby każdy miał czas tam dojść i pomóc w zabiciu cennego stwora. Im szybciej popychasz linię i niszczysz turety, tym więcej przewagi zyskujesz. Każda wieża to dodatkowe złoto dla naszej drużyny, a dla przeciwników kolejna strata punktu obrony. Ale pamiętaj, żeby zawsze robić to z głową, a nie za wszelką cenę, bo efekt końcowy może być odwrotny.
Olaf to be bot lane right now. Gnar leashed bot lane did camp. Everybody expects there to be no Olaf here.
Oh, he's going to face check the Olaf.
Yeah, because it's like, oh no, he is there! And Staios going to throw the axe in. Now the damage comes down, and he's doing so much damage.
Oh, Jankos in so much trouble.
Next axe lands, acceleration gets poked about, Smurf flashed over, and now Staios is going to get aggressive by Odo. Oh. Chase takes him down, and now they're going to work on Smurf. Jankos is low. Smurf jumps on his head, but it's not enough as Odo looking for the early double kill. He is going to get it. There's two!
As well, so efficient. Jumps in, helps clear out the wave.
Ucz się od lepszych, aby stać się lepszym.
Wave priority, gets the red buff, and then ganks off.
Głupiec myśli, że wie wszystko, mądry wie, jak wiele mu brakuje. Głupotą jest też robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów. Więc warto szukać krótszej drogi, uczyć się od lepszego, a gdy zaczniesz mu dorównywać, od najlepszego. Bo w grze jest podobnie jak w normalnym życiu. Uczymy się po to, żeby zaoszczędzić swój czas i nie odkrywać tego, co już dawno zostało odkryte. Czy nie warto uniknąć popełnienia tych błędów, które już ktoś popełnił? W sieci jest mnóstwo twórców, poradników, stron, z których możemy się dużo dowiedzieć. To tylko od nas zależy, czy chcemy poświęcić kilka minut, żeby później zaoszczędzić kilka godzin. Ale czy to wszystko później pozwoli nam odnieść jakiś wielki sukces? Oczywiście, że nie. Co zrobić, żeby stać się lepszym? Przed rozpoczęciem kolejnej gry musisz zrozumieć, że jest to samotna podróż. Kolejne solo queue. Nie chodzi o to, aby mieć lepsze staty, nie chodzi o to, aby ani razu nie zginąć. Chodzi o chęć zrobienia czegoś więcej. Być kimś lepszym, a w końcu najlepszym. Możesz znaleźć definicję sukcesu w słowniku, ale będzie ona dla ciebie niesprawiedliwa, bo dowiesz się, że jest to rzecz możliwa do osiągnięcia, ale jest zależna od przypadku. Jeśli chcesz coś osiągnąć, musisz dokładnie wiedzieć, co to jest, jaki masz swój cel. Więc czym jest sukces? Pozwól, że powiem ci, czym jest dla mnie sukces. Definicja sukcesu. Sukces to nie pieniądze, najlepszy sprzęt, ani żadne inne rzeczy materialne. To są nagrody ludzi, którzy już osiągnęli swój sukces. Moim sukcesem teraz jest to, że nadal tu jesteś i oglądasz ciągle ten film.
Więc dlaczego patrzymy na innych ludzi, którzy osiągnęli już wielkie rzeczy? Przeważnie jest to ich profesja i cel, na który patrzysz i jeśli lubisz e-sport, myślisz, że sportowi gracze osiągnęli sukces.
So hard to deal with him even solo.
Określ na początku swój cel i staraj się go osiągnąć. Na początku może być to wbicie dywizji, którą zawsze chciałeś mieć. Mały sukces, ale zawsze sukces. Wykorzystaj do tego narzędzia w postaci poradników, których jest mnóstwo w sieci. Oglądaj mecze najlepszych i pnij się w rankingu na szczyt.
Looks to dive back in. Odoamne very threatening as Liquid gets tagged and taken down by Jankos.
To finish the game. There's no smite available on the other side here. Easy Baron to close out this game. What a gargantuan gold lead they have sporting already at the 29-minute mark.
And H2K could just turn and kill these guys if they want. They have the vision. They see them coming in. They will look to punish the Baron first.
Oh my god, he stole it! Odoamne's going to take him now, but Miracle stands his ground and slays Odoamne. Smurf going to flash his way in, but he's caught in enemy territory. Jankos able to take him now, but Kira keeps the game afloat.
Walcz z przeciwnikiem, nie z sojusznikiem. Tak jak mówiłem w poprzednim punkcie, w grach jak i w życiu znajdą się ludzie, którzy będą ci ubliżać i negować wszystkie twoje pomysły. Każdy wie, że League of Legends to gra z największym gronem toksycznych graczy. Im dłużej gramy, tym bardziej ulegamy tej toksyczności. I jak myślisz, że jak będziesz miły dla osoby, która cię obraża, to ona stanie się dla ciebie miła, to niestety jesteś w błędzie. To tak jakbyś myślał, że jak nie chcesz zjeść lwa, on też cię nie zje. Staraj się nie myśleć o innych, całą koncentrację poświęć na grę, a całą złość przełóż na zwycięstwo. Nie będzie łatwo, ale pamiętaj, że każda porażka przybliża cię do zwycięstwa. Po każdym meczu zadaj sobie pytanie, czy na pewno dałeś z siebie wszystko, czy jak zawsze szukałeś winy w innych. Najgorsze, co może cię spotkać, to nie porażka, lecz poddanie meczu, w którym była chociaż najmniejsza szansa na zwycięstwo. Nawet jeśli w twojej drużynie jest osoba, która nie pomaga ci w grze. Tylko trudne mecze czegoś uczą, te proste są tylko praktyką. Im więcej razy będziesz sobie powtarzał, że przegrasz, tym większe prawdopodobieństwo, że właśnie tak będzie. Są dwa zakończenia meczu. Czasami wygrywasz, czasami się po prostu uczysz. Może to fakt, że czasami ciągle przegrywasz, ale nie ma powodu, by się poddać, zwalać winę na innych i przestać przez to grać. Dobra droga do bycia lepszym zaczyna się wtedy, gdy zrozumiesz, że nie ma w niej skrótów i nie ma łatwej drogi. Więc staraj się mieć jak najmniej tych chwil słabości i walczyć z przeciwnikami, a nie z sojusznikami. Każdy o czymś marzy, ja też. Tak jak większość z was, zawsze gram po to, by dojść jak najwyżej. Ale musimy pamiętać o tym, żeby gra zawsze dawała nam przede wszystkim przyjemność. Oczywiście, im dłużej gramy, gra staje się coraz bardziej profesjonalna. Dostrzegamy błędy i to, czego wcześniej nie widzieliśmy. Ze słoiczka o nazwie przyjemność przekładamy powoli wszystko do drugiego, o nazwie profesjonalizm. Często przez to czerpiemy mniej zabawy z gry, ale doznajemy dozę satysfakcji po każdej udanej akcji i wygranej.
Najważniejsze to, abyś wierzył w swój sukces. Sukces to styl gry, który budujesz ciężką pracą. Ale pamiętaj o najważniejszym. To tylko gra.